Dzisiaj odwiedzamy kolejny balkon w ramach projektu Wymarzony Balkon. Balkon, a właściwie taras, dwupoziomowy. Myślę, że na takiej powierzchni można urządzić prawdziwy ogród na tarasie. Zapraszam do oglądania. Spójrzcie, jaki jest piękny. To piękne miejsce powstało dzięki Karolinie. Cześć!
Cześć, witam Was.
Twoje królestwo.
Tak, zgadza się.
Opowiedz nam, jak powstało tutaj? Zawsze był balkon? Zawsze był taki taras? Czy wy to jakoś przystosowaliście?
Wiesz co, nie. Pierwotnie w ogóle dom jest zupełnie zmieniony. On wyglądał wcześniej zupełnie inaczej i tego tarasu też nie było. Także taras to jest taka moja wymarzona wizja. Mąż się na szczęście zgodził i dlatego też ten taras powstał. Dwa poziomy są dlatego, że po prostu ta przestrzeń była ogromna, tylko ten taras tutaj mógł powstać, dlatego też jest taki nietypowy. A z tym urządzaniem to oczywiście co roku wygląda on inaczej. Co roku coś dochodzi nowego, są nowe rośliny. Eksperymentujemy, bo ja nie mam ręki do roślin, więc gdzieś tam te rośliny pojawiają się i znikają, ale co roku jest coś nowego, co roku staram się, żeby ten taras wyglądał naprawdę pięknie, no i chyba mi się udaje.
No, myślę, że oczywiście, że się udaje. Jesteśmy w Bełchatowie, ja codziennie przejeżdżam koło tego tarasu i naprawdę tutaj się dużo dzieje, jest pięknie. Może obejrzyjmy najpierw, jakie w tym roku rośliny się pojawiły.
Mhm.
Mamy kany, prawda?
Tak, zgadza się.
Przepięknie kwitły, widziałam je w pełni rozkwitu, teraz troszeczkę już przekwitły, ale myślę, że one jeszcze tam troszeczkę mają szansę na kwitnienie, jeżeli będzie ciepła jesień.
Mhm.
Myślę, że troszeczkę nawozu i mogłyby kwitnąć.
Mhm.
Tutaj też mamy kany.
Tak.
A cóż to?
No to jest taka śmieszna historia.
<laughs>
To jest juka, zakupiona kilka lat temu przeze mnie. Ona docelowo jest rośliną wewnętrzną. Natomiast w momencie, kiedy ja ją do domu wsadzę, ona po prostu nie chce rosnąć. Ona tutaj pierwotnie miała piękne oczywiście liście, była przepiękna, natomiast ona co roku w domu mi marnieje. W momencie, kiedy ja ją wynoszę na taras, odżywa. W tym roku jakoś za bardzo nie odżyła, bo w tamtym roku była zdecydowanie ładniejsza. No ale i tak coś się pojawiło, bo tak naprawdę w domu to jest tylko ten jeden suchy badyl i tak naprawdę tyle. Tak.
Czyli dajemy jej szansę.
Dajemy jej szansę, ona przetrwa, tak.
Tutaj jakiś bonsai, prawda?
To jest bonsai i jest taka sama historia. Wnoszę go do domu około przełom września, października, wszystkie liście opadają, przez cały czas jest suchy, wynoszę w maju, pojawiają się piękne liście. Także taras mu służy, zdecydowanie.
Ja myślę, że w domu mają po prostu za sucho.
<laughs> Być może.
Dobrze byłoby podnieść wilgotność troszeczkę w domu.
Mhm. Okej.
Mamy też oliwki. Widzę takie wyprowadzone na pniu. Owocowały?
Nie, jeszcze nie, bo to jest świeży nabytek. W tym roku około maja chyba, przełom maja, czerwca. Dopiero je zakupiłam, ale rosną jak szalone, bo one są regularnie przycinane. Mąż się tym zajmuje, ja nie mam do tego ręki, ale naprawdę rosną super. Także zakup udany. Zresztą oliwki mi już chodziły po głowie w tamtym roku, ale nie miałam jakoś odwagi ich kupić, bo nie wiedziałam, czy przetrwają. W tym roku się odważyłam, no i jak widać naprawdę rosną super. Chyba jest im tutaj dobrze, bo jest akurat to miejsce tutaj jest takie w miarę zacienione, a one też lubią takie wysokie temperatury, więc jest im chyba tutaj im odpowiada po prostu to miejsce.
Tak. Tak, mają drenaż, odprowadzenie wody, no tylko też na balkonie nie przezimują, prawda?
Mhm.
One będą wymagały.
Nie, nie, to się liczy z tym, że trzeba ich tak przezimować gdzieś tak.
No i mamy kolejne roślinki.
Mhm.
Mamy oleandry. Co ciekawe, trzykolorowy, trzy sadzonki w jednej doniczce. Piękny efekt uzyskany. Ciemny róż, jasny róż i biały.
Mhm, tak, teraz już on rzeczywiście stracił te kwiaty. Jeszcze 2-3 tygodnie temu naprawdę te kwiaty były bujne. Przepięknie wyglądał. Teraz już z racji tego, że ta jesień się zbliża, są duże wiatry, tak? Także te kwiatki nam opadają.
Tak, troszeczkę obsypuję.
Tak, ale rzeczywiście pięknie wygląda. Mhm.
No i też roślinka, która wymaga zimowania w pomieszczeniach.
Tak.
Widzę, że w ogóle lubisz takie śródziemnomorskie klimaty, takie troszeczkę z innej strefy klimatycznej niż...
Lubię. Wiesz co, ja generalnie lubię rośliny, które są bezobsługowe. <laughs> Bo tak jak wspomniałam, no nie mam za bardzo ręki do tych roślin, po prostu. W tamtym roku miałam przepiękne surfinie, cały taras, zresztą pewnie w tamtym roku widziałaś to, był, że tak powiem, wysypany tymi surfiniami. No nie przetrwały biedne, niestety. <laughs> Nie udało się przez cały sezon ich tutaj utrzymać w takiej ładnej okazałości, ale to też pewnie dlatego, że taras jest położony od tej strony północno-zachodniej. I tu naprawdę latem od godziny 14 do późnego wieczora jest bardzo gorąco. Naprawdę.
Ja myślę, że Mogły być troszeczkę przesuszone, wtedy dobrze jest je ściąć i one jeszcze odrosną i ładnie kwitną.
Mhm. Mhm. A to widzisz, tego jeszcze nie wiedziałam. W tym roku już to wiem, w tamtym roku tego nie wiedziałam, dlatego pewnie też skończyły tak, jak skończyły. Ale rzeczywiście taras też wyglądał przepięknie, bo one były różowe, po prostu wylewały się z tych donic. Wyglądało to ślicznie. W przyszłym roku pomyślę, żeby też się tutaj wyposażyć, bo naprawdę było pięknie, było pięknie.
Ale tam jest jeszcze kolejna część tego tarasu,
Mhm.
taka wąska, mniej użytkowa, ale wcale nie mniej ozdobna, bo tutaj już widzę, troszeczkę jesieni nam się wkradło.
Tak, tak. Tak, tu się zawsze staram, żeby na tym oknie były kwiaty. Były tutaj jeszcze 2 tygodnie temu begonie smocze, dobrze mówię, tak?
Tak, dragon, begonia dragon.
Tak, dokładnie. I też były przepiękne. No ale już zakończyły swój żywot niestety, więc trzeba było zmienić je na co innego. Z racji tego, że przychodzi jesień, postanowiłam, zresztą co roku tutaj wrzosy też są i też uważam, że wyglądają przepięknie, są idealne, bo są bezobsługowe, także to, co ja lubię najbardziej.
No pięknie.
I też z domu pięknie wyglądają zawsze, jak wstaję rano i ten widok tych kwiatów za okna też mnie zawsze cieszy. Tak samo z tej strony, jak się idzie, też ten balkon ozdabiają.
Tak, a powiedz mi, czy ten fragment ten w jakiś sposób użytkujecie, czy to jest już tylko tak?
No. Nie, nie, już nie użytkujemy.
Nie.
No tak jak mówię, są tylko tutaj te kwiaty ozdobne na parapecie. Jest tam skrzynia, w której przechowujemy konewki, różnego rodzaju nawozy. Jest też tam woda, tak, żeby podlewać te kwiaty. No i miska dla psów tak naprawdę z wodą. I to jest wszystko. Tam nie korzystamy stamtąd w ogóle.
Ja tak powiem, może zainteresujesz się, jest taka odmiana brzozy Zolt Szakal.
Mhm.
Ona jest dosyć mrozoodporna, mogłaby nawet przetrwać na balkonie w donicy. Jest zaszczepiona na pniu i ma taki płaczący pokrój. Mogłaby fajnie wyglądać w tym miejscu.
Super. Tak.
Myślę, że gdzieś tak widzę ją tutaj z tym płaczącym pokrojem.
Zainteresuję się.
Mogłoby to być.
Tak, bo rzeczywiście jest tam dość pusto i ja już myślałam, co by tam zrobić, aczkolwiek no nie mam pomysłu, nie wiem co tam, także cenna uwaga.
Tak, żeby... Myślę, że to mogłoby być fajne.
No. Super.
A teraz jesteśmy w takiej części chilloutowej, prawda?
Tak, tak, mojej ulubionej, tak.
Wypoczynkowej. <laughs> Mamy jacuzzi, korzystacie.
Tak, korzystamy, to jest w ogóle moje ulubione miejsce na tarasie. Od niedawna, bo jacuzzi dopiero w tym roku na tarasie stanęło, ale naprawdę korzystamy, myślę, że w pełni jest wykorzystane.
Bo jest woda grzana.
Co wieczór. Tak, jest woda grzana do 40 stopni, natomiast no, my tej temperatury nie osiągamy, po prostu jest za gorąco w lato, żeby do takiej gorącej wody wejść, zwłaszcza że na tym tarasie.
No ale teraz jesienią
Tak, tak, jesienią super, natomiast latem ta temperatura była za wysoka, więc takie 35 stopni i fajnie można było się tu zrelaksować po całym dniu, także uważam, że tak, super, super miejsce.
mamy też piękne, wiszące kosze. Może z nich skorzystamy, usiądźmy.
Tak, pewnie, jak najbardziej zapraszam.
I to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Ja też bez bujania nie wyobrażam sobie życia.
Zgadza się. Tak, tak.
Uspokaja mnie takie bujanie się, takie Wprawia w taki błogi nastrój.
Tak, to jest super relaks. Ja rzeczywiście zdecydowanie częściej wybieram te wiszące kosze niż kanapy. Przyjemnie się tutaj siedzi, rzeczywiście. Czy jakieś tam wypicie kawy poranne, zawsze starałam się właśnie w tej porze letniej na taras wychodzić, żeby tą poranną kawę wypijać, czy nawet takie poczytanie książki wieczorem po całym dniu pracy, to naprawdę w tej huśtaweczce jest znacznie przyjemniejsze.
<laughs> Ale mamy też strefę taką bardziej użytkową, prawda?
Tak, tak, też jest.
No to zmieniamy miejsce. W strefie użytkowej mamy bezobsługowy wypoczynek, prawda?
Tak.
Stolik. Czy przyjmujecie czasem gości?
Tak, przyjmujemy i właśnie to się odbywa w tym miejscu tutaj. Jak jest tylko pogoda fajna, to staramy się przyjmować gości na tarasie. Także tak, dość często nas goście odwiedzają. No tak jak widzisz, to właściwie nie jest nasze miejsce.
No <laughs> właśnie miałam nawiązać, że czy aby na pewno ci goście są dopuszczeni do siedzenia?
Tak. Tak, to znaczy tak, jak starczy dla nich miejsca, to sobie usiądą. <laughs> Bo tak jak widzisz od razu, jak tylko jest wyjście na taras, to po prostu moje psy tutaj się pokładają. No i to są ich kanapy, one nie potrafią leżeć na podłodze, leżą tylko i wyłącznie na kanapach, także tak, oczywiście.
Pewnie, kto to widział leżeć na podłodze.
No, także
Przecież na kanapie jest wygodniej, prawda?
to jest ich ulubione miejsce, tak.
Piękne, piękne po prostu, piękne kolory masz na sobie.
Tak.
<laughs> A kto jest astronomem?
A to mój syn, to jest zamiłowanie mojego syna, zaszczepione przez niego, przez mojego męża, bo mój mąż też sprawił mu ten teleskop. Także sobie tutaj wieczorami obserwuję, jak tylko jest taka możliwość. Tak, też fajna frajda, tak, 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 tak.
Jak jest bezchmurne niebo.
Fajne doświadczenie, też fajnie widać te gwiazdy i też księżyc, jak jest pełnia, to super się to ogląda. Także też fajna taka zabaweczka.
<laughs> No i mamy grilla.
Mhm.
Grillujecie.
Grillujemy. Grillujemy za każdym razem, jak goście przyjmujemy gości, to grillujemy. Też sami we własnym gronie takim rodzinnym często zamiast kolacji robimy sobie grilla. No korzystamy, tak? Póki jest sezon, korzystamy, bo później już wiele miesięcy tego grilla nie używamy, także wyciskamy ten sezon po prostu jak tylko się da i robimy tutaj na tym tarasie najwięcej, po prostu przesiadujemy jak tylko się da, tego czasu spędzamy.
Czyli można powiedzieć, że to jest taki dodatkowy pokój w domu, prawda?
Tak, tak, zdecydowanie. W ogóle bardzo się cieszę, że ten taras powstał, że on jest, ponieważ mimo tego, że podwórko jest duże, no to my z niego nie korzystamy. Też pewnie dlatego, że jest nam po prostu wygodniej, bo tak z tej części użytkowej domu.
Bo mieszkacie na piętrze, prawda?
Dokładnie.
To jest dom dwurodzinny, a wy zajmujecie piętro, więc
Dokładnie. Tak, także jest po prostu to praktyczniejsze, wygodne, bo jest wyjście zarówno z salonu, jak i z kuchni i z jadalni, więc po prostu prosto z domu na taras i jest super.
no myślę, że świetne rozwiązanie i naprawdę, no gdyby go nie było, byłoby wam dużo trudniej, prawda?
Myślę, że tak, tak, zdecydowanie.
Ale nie przyjechaliśmy z pustymi rękami. Pokażę ci, jakie przywieźliśmy prezenty. Tylko może w tej strefie chilloutowej, na tych fotelach w kokonach.
Dobrze, pewnie, jasne, przejdźmy.
Chodźmy.
Powiedz mi, podlewasz konewką?
Tak, konewką, tak.
Przywiozłam ze sobą taki wąż specjalnie dedykowany do małych ogrodów i do podlewania na tarasach, balkonach.
Mhm.
On ma 12 metrów, ponieważ u Ciebie tu jest naprawdę duże przestrzenie są, to przywiozłam również wąż. Można z tego zrobić fajny zestaw i za pomocą takiej złączki podłączyć do kranów, nie wiem, tu jest kuchnia chyba, tak?
Tak, w kuchni.
Do kranu, zwykłego kranu w kuchni, jeżeli nie masz takiego kranu ogrodowego, ale złączka do kranu ogrodowego także jest.
Mhm.
Gdybyście chcieli się troszeczkę schłodzić, jest taka bardzo fajna kurtyna wodna, którą można zamocować na przykład na rynnie takimi specjalnymi żabkami.
Mhm.
Ja mam zamocowane <laughs> dokładnie właśnie na rynnie. I ona fantastycznie schładza nam powietrze.
Super.
Za pomocą tego węża też można ją przyłączyć. Także firma Celfast, nasz partner, świetne prezenty, sama używam, stosuję, jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że również Ci przypadną do gustu.
Super, na pewno się przydadzą.
Ponieważ ja uwielbiam trawy, a mamy jesień, przywiozłam Ci też trawy.
Mhm.
To są trawy pampasowe, odmiana Rosea i po prostu trawa pampasowa z siewu.
Mhm.
To są roślinki, które wyprodukowane są w naszym gospodarstwie szkółkarskim z sadzonek pozyskanych z Vitroflory. Vitroflora to jest polska firma, naprawdę bardzo dobra tutaj na naszym rynku, wiodący producent sadzonki.
Mhm.
Jednak te trawy pampasowe mają dosyć małe donice, więc prosiłabym Cię, żebyś je przesadziła do większych donic i dlatego przywieźliśmy też ziemię kwiatową polskiej firmy AgroHum. Może się wydawać, że ziemia kwiatowa do traw niekoniecznie. Zapewniam, że ta ziemia ma pH takie, które tym trawom odpowiada. To naprawdę nie jest tak, że na ziemi musi być dokładnie napisane ziemia do traw.
Mhm.
Jeżeli sprawdzimy pH, sprawdzimy skład i ta ziemia jest dobra do danego rodzaju rośliny, to naprawdę nie ma znaczenia, czy jest na niej napisane ziemia kwiatowa, ziemia ogrodowa. Sprawdziłam pH, jest to ziemia, którą możesz zastosować do tych traw. Pamiętaj tylko o tym, żeby doniczka miała odpływ, żeby korzenie nie zagniły.
Mhm. Okej.
Jeżeli te trawy będziesz zimować w pomieszczeniach, to myślę, że co roku będą kwitły. A to są trawy takie wysokie, więc na tym tarasie ogromnym te wysokie trawy naprawdę zrobią świetne wrażenie, a ta kępa co roku będzie większa, więc naprawdę można uzyskać tutaj bardzo fajny efekt, więc w dużą donicę do tej ziemi Jeżeli chodzi o juki, proponowałabym je nawieść nawozem do roślin kwitnących.
Mhm. Super. Mhm.
Tutaj jest też nawóz do traw.
Mhm.
Też można je jeszcze nawieść, żeby jakby pobudzić je do tego kwitnienia, ponieważ o tej porze roku one muszą dostać troszeczkę nawozu, żeby zakwitły.
Okej. Mhm.
Jeżeli będzie ciepła jesień, to myślę, że te trawy jeszcze w tym roku zdążą zakwitnąć. W tamtym roku właśnie była ciepła jesień i trawy pampasowe zakwitły.
Mhm. Okej.
Już właśnie takie nieduże sadzonki.
Super.
Także mam nadzieję, że wykorzystasz wszystko.
Tak, bardzo się cieszę, dziękuję. To się na pewno przyda, a myślę, że trawy się tu naprawdę pięknie wpiszą w cały klimat tego tarasu i będzie to wyglądało jeszcze ładniej.
Ja też myślę, że trawy są naprawdę takimi uniwersalnymi roślinami, które i ogrodowi, i tarasowi dodają takiej lekkości, elegancji, takiej zwierzłości, prawda?
Mhm. Tak, tak.
Jak przyjdą jesienne wiatry, ten szum nawet, prawda? Też tak miło, uspokajająco może.
Tworzy klimat, tak, tak, super.
Tak. <laughs> Powoli kończymy, ale zwróćcie uwagę, że na tym tarasie jest wszystko.
Dziękuję bardzo.
Mamy strefę wypoczynku, mamy strefę użytkową, również z takim kącikiem kuchennym, tak, bo możemy przygotować jedzenie z grilla. Mamy rośliny, mamy zwierzęta, no i świetnych właścicieli.
Tak, super. <laughs>
<laughs> Mamy naprawdę wszystko. Mam nadzieję, że udało nam się zachęcić Was do tego, żebyście urządzali swoje balkony, swoje tarasy, bo to jest fantastyczna przestrzeń, dodatkowa przestrzeń, którą możecie wykorzystać, jak tylko zrobi się ciepło, aż do momentu, kiedy nie zrobi się zimno. Dajcie znać w komentarzu, czy podobał Wam się ten balkon i które z tych roślin macie u siebie. A my żegnamy się już z Wami i zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!
Cześć!